Czy używając Osmo Pocket 3 można oszukiwać na swoim wyglądzie? Znalazłem opcję upiększenia na tej kamerze, której nie używam, natomiast chciałbym wam pokazać, co można zmienić podczas tego, gdy nagrywamy wideo. Tak wyglądam bez filtra, także proszę się napatrzeć. Zaczynamy moją metamorfozę.
Na początek wjeżdża wygładzanie twarzy, także robimy sobie tutaj twarz, można też ją przyciemnić, rozjaśnić, co chcemy. No i oczywiście wyszczuplanie, także tutaj robimy maks wyszczuplenia. Dodajemy do tego wielkie oczy, bo czemu nie, musimy mieć zalotny wzrok. Poprawiamy również źrenice, żeby były ciemne i bardzo widoczne. Teraz wjeżdża nosek, trzeba troszeczkę go wyszczuplić, żeby był bardziej smukły. No i oczywiście najważniejsze w uśmiechu, czyli zęby. Zróbmy sobie białe zęby, najbielsze jakie się tylko da. Zostawiamy takie, no i oczywiście troszeczkę make-upu, czyli szmineczka wjedzie, taki kolorek, odcień burgundu oraz róż na policzki, bo czemu nie. I jeszcze strzelimy sobie brewki i proszę bardzo, gotowe.
Także tak wyglądam po upiększeniu. Dajcie znać, która opcja lepsza. Czy chcielibyście bardziej oglądać moje filmiki?